Yo, siemano, z tej strony Macioch, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale Mordeczki. Jak wiecie, kilka dni temu musiałem opuścić Milionowice i przez ostatnie, słuchajcie, kilka odcinków, kilka live'ów byłem bardzo daleko od naszego domu, ale słuchajcie, na ostatnich live'ikach z kolei to się, słuchajcie, zmieniło, bo co tu się wyprawia, słuchajcie, mamy Abrę i Elviso, Eluwa, wariaty,
Dzień dobry.
Siema!
<laughs> goście, żeby was wprowadzić, bo słuchajcie, może to być naprawdę dla was zamieszanie, co my tutaj robimy, gdzie jesteśmy i co oni tutaj przede wszystkim robią.
Siema.
Słuchajcie, ja pomyślałem, że wrócę sobie do Milionowic, bo będę chciał zwalczyć e, tego intruza. E, pa, panie Elviso, co pan wyprawia?
Bawię się.
Panie Elviso, proszę przestać, za chwilę pan sobie wybuchnie wszystko, co będzie chciał. A chłopaki, czyli Abra i Elvis, właśnie wpadli na dokładnie taki sam pomysł, czyli żebym ja wrócił do Milionowic i oni, słuchajcie, wyruszyli w wielką wyprawę w poszukiwaniach e, właśnie mnie. No i się udało, słuchajcie.
Dobra, słuchajcie, to było tak, że Macioch wyszedł sobie z Milionowic, bo Intruz mu powiedział, a my z Elvisem mówimy, łe, tak nie będzie, będziemy walczyć.
Uda- udało się.
No i Macioch też stwierdził, że spoko.
No i chłopaki mnie odnaleźli, teraz słuchajcie, mamy prosty plan. Wrócić do Milionowic, które są bardzo, bardzo niedaleko, zabrać, słuchajcie, najpotrzebniejsze rzeczy i zrobić mi mega solidny bunkier i schron w okolicach tam, gdzie mieszka Bobo, słuchajcie. Na dzisiejszym odcinku u Abry o tym wszystkim gadaliście, więc wbijajcie do niego, bo słuchajcie, wtedy będziecie mieli wszystko ładnie wyjaśnione. Panie Elviso, panie Elviso, proszę, pro, co?
Czekajcie.
Ja nie mogę, no.
Nie, słuchajcie, ja nie mogę z nim. Ja nie wiem, czy ja chcę...
Dobra, idziemy.
Idziemy, słuchajcie, idziemy do Milionowic, to jest, słuchajcie, coś, w co ja nie wierzę, bo ja nie mogę tam wchodzić, słuchajcie. E, Intruz powiedział, że jeżeli tam wrócę, to wybuchnie calutkie miasto.
Ale go nie ma na serwerze, on tego nie widzi nawet.
Ale ja nie wiem, no mimo wszystko wolę po prostu dmuchać na zimne i być przezornym, no bo kurczę bele, słuchajcie, o co...
Oglądajcie do końca, bo naprawdę jak Intruz wejdzie i to zobaczy.
Mordy, musicie oglądać do końca, żeby zobaczyć, co z tego wszystkiego wyjdzie, czy uda nam się zrobić bunkier, jakie itemy zabierzemy i jak to w ogóle wszystko wyjdzie. Tak samo pamiętajcie o subskrypcji, oczywiście macie live'y i odcinki codziennie, więc warto zostawić suba. No i słuchajcie, plan jest taki, żeby zbroić się na walkę z intruzem, żeby ostatecznie go pokonać, więc teraz naprawdę, słuchajcie, warto zostawić suba, bo się zbliża walka po prostu z tym gałganem jednym. Eee, no, no i tyle, będziemy sobie walczyć, nie Abera, nie Elviso? Będziecie
Oj
No.
po mojej stronie, mordy.
tak.
Dobrze, dobrze, słuchajcie.
Y, nie.
Ej, czy to są już... LOL, to są już Milionowice!
No serio, ej, ale jakby, nie wiem, ja nie wiem, czego się boisz, że Intruz tutaj wbije, ale łe.
Ej, epicko. Epicko. Ja się strasznie... Ej, ja się mega cieszę, że słuchajcie, tutaj jesteśmy. Co prawda czuję taki pełen, słuchaj, pewien, słuchajcie, taki jakby strach, można powiedzieć, no bo kurczę bele, jednak boję się, że w każdej chwili może wbić intruz, on zobaczy, że ja tu jestem i elo, słuchajcie.
Ale z nim trzeba walczyć, no.
Ale co, co będziesz walczył, jak on ci wszystkie skrzynki wyrzuci? Wiesz, wysadzi w powietrze, no mordo. To z czego ty będziesz walczył?
W sumie, nie?
No to może być problem.
No to byłby problem, dlatego ja, słuchajcie, miałem taki plan, że po kilku dniach bym wrócił, albo przynajmniej spróbował wrócić, jak mu się albo odwiedzi, albo zapomni, ale chłopaki stwierdzili, nie gościu, lecimy w podróż, lecimy ratować Maciocha, no i trochę mnie uratowali, teraz chłopaki, może wyjdźcie przodem, jakby on tutaj był, to ja wolę być z tyłu.
Malutki problem.
E, Elviso, idziesz.
Nie ma go.
Dobra, czego nam potrzeba? Ja wiem, czego nam potrzeba.
Obsydian, kraty i macie może jakieś, słuchajcie, jakieś jeszcze tajne specyfiki do walki z intruzem?
No, potki na niewidki
Hmm.
O, potki, tak, dokładnie potki by się przydały, mordo.
mówiłem.
Dobra, to ja biorę lód, lód się zawsze przyda.
Ej, czy my naprawdę mamy te wszystkie skrzynki przeszukać? Co to są za skrzynie w ogóle? Co by się tu dzieje?
To jest mój prank.
Jaki prank? Człowieku, jestem tutaj prezydentem miasta cały czas.
Milion skrzynek na serwerze prank, elo.
Aha, a, genialny, dobra, słuchajcie.
Dobra, Macio, ho, ho, ale Elviso musi zostać.
Co, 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 Aber? Elviso, musisz zostać, mordo, jakbyś ogarnął obsa i kraty, to byłbym ci bardzo wdzięczny, zapłacę ci oczywiście za to elo. E, e, Abera, poczekaj, poczekaj. Słuchajcie, nie, ja nie wiem, co się dzieje w tym mieście, naprawdę. O, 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 siemano, mordo, siemano, po co mi lód?
Patrz, patrz.
Eluwa Abra, po co mi lód?
Patrz, patrz.
Co?
I kwiatki mam. I teraz idziemy po poteczki.
Wow, ej, słuchajcie, Abra mi dał lód, drewno, kwiatki i iron? Czemu? Czemu? Nie, nie, dobra, słuchajcie, nie pytałem, nie pytam.
Patrz, a wiesz, że tu jest rozdymka?
E, e, hello, hello, tak, no wiem, no i co z tego?
Patrz, wejdź do tej wody, wejdź do tej wody.
Ale to mnie zabije?
Wejdź do tej wody.
A to mnie zabije? No dobra, to sobie wejdę. El, hello.
Wejdź do... No i poczekaj chwilę.
Hello! Gdzie jest, gdzie jest rybcia?
No i czekaj, ona gdzieś tu jest.
Hello! No, o, tu, gdzieś tu powinno być.
Tutaj jest, tu, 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 tu.
Łe, gdzie? Gdzie? Nie widzę, nie widzę, nie widzę. O, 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 dobra, ma podpłynąć?
Tutaj, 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 tutaj.
Hello! No nie, ona mnie zatruła! O ty gościu!
No, super, co?
Ej, stary, ale ja tracę życie oporowo. Szybko, słuchajcie, zbroję muszę założyć i co, coś zjeść. O kurde, bele. Ty gościu, miałeś mi ogarnąć potki.
Dobra, bo patrz, ja mam tutaj potki, ty widziałeś tą tajną bazę, Elvis nie widział, więc no.
Tak, słuchajcie, ja niestety odkryłem tę tajną bazę, Elvisowi jej nie pokazujemy, także mordo wbija, słuchaj.
Ej, ale super, co? Patrz, jaka fajna baza.
Ej, mega, ba bardzo mi się podoba połączenie kwarcu i tego lodu. Tutaj propsuję, stary Abra, ty masz tutaj potki jakieś?
Mam poteczki.
Wow, ile ty masz go...
Nie, to nie dla ciebie, zostaw. Mam poteczki, tu, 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 tu.
Ile on ma golda, o kurde. Gdzie, gdzie, gdzie? Dobra, słuchajcie, wbijamy się tutaj i tutaj pod... LOL, ty masz tyle potionów na niewidzialność?
No bo ja cały czas kogoś śledzę, lol.
O kurde, to ile mogę wziąć?
No, całą linię.
A, ale to, to tak za, za, za darmo mi mordo dajesz?
No, w walce z intruzem spoko.
Powiedział, że całą, słuchajcie, mogę wziąć jedną li linię jakby.
I patrz co mam, patrz co mam, patrz, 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 patrz.
Także dziewięć, słuchajcie, bierzemy. Co, mordo? E, co to jest? Złoty jabłuszko! Ej, to słuchajcie, takie rzeczy się przydadzą, dlatego właśnie się zbroimy. Masakrycznie dużo, słuchajcie, potek na niewidzialność to na pewno się przyda w walce z intruzem, bo dzięki temu, słuchajcie, też będę mógł wbijać do Milionowic, nawet jak on będzie na serwerze, nawet jak intruz będzie w Milionowicach, to ja sobie będę mógł tutaj chodzić, oczywiście ostrożnie.
A tu jest Glucio, patrz, poznaj Glucio.
Hello, Glucio! Hello, jak się, jak się czujesz, Gluciu?
Glucio.
Jak się czujesz?
No patrz jaki zdrowy.
Ej, bar, ej, wyglądasz świetnie, Gluciu, naprawdę.
Super jest.
Super, y, może słuchajcie, może kwiatka mu damy, hello. Nie, on nie chce kwiatka, on nie chce.
Tak, daj mi kwiat.
Dobra, to...
Dobra, to idziemy, idziemy.
O, tutaj. Lecimy do Elvisa, słuchajcie, bo on ma bardzo ważne rzeczy. Wracamy teraz, nie będziemy w, zas- w zasadzie wracać, tylko będziemy zaraz lecieć do y, domu Bobo,
No siema, to znowu ja.
Siema.
Elo.
bo chłopaki, hello Elvis, ma,
Mam twój miecz, Elviso. Ej,
Oddawaj go!
masz itemy?
a słyszałeś o mieczu Elviso? O tej śmiesznej sprawie?
Nie, nie słyszałem o niczym.
Że Elviso wyrzucił miecz dziesięć tysięcy kratek stąd, jak się szukaliśmy.
Co?
E, I ja go podniosłem i stwierdziłem, że go znalazłem.
Hello, ej, bardzo dobrze, ja bym tak też tak zrobił.
A w ogóle, poka- dlaczego nie masz spodni ode mnie na sobie?
Hello Elvis. E, już mam, już mam, mordo. O, słuchajcie, dostałem y, od Abry spodnie, bardzo dobre, bardzo dobre spodnie.
O, super są.
E, i teraz będę w nich chodził.
Elviso, tobie też dam.
Mordy, lecimy do Bobo, musicie, musimy wrócić tam do Bobo, słuchajcie. Tam będziemy robić moją, słuchajcie, bazę.
Ale super.
Y, w okolicach domku Bobo.
Ej, super wyglądają takie gacie.
No, nie no, fa fantastycznie, fa
Naprawdę, są świetne.
Twórzmy klan.
fantastycznie, słuchajcie. Wszyscy będziemy teraz nosili takie spodnie, to nie jest, że słuchajcie, są gorsze niż diaksowe, nie, nic. Intruz, intruza przecież to, słuchajcie, wiecie, nie, nie obchodzi, no słuchajcie, przecież on da nam fory na bank, słuchajcie, na sto procent tak będzie.
Ty jesteś... No.
Ja nie wiem jak wy, będę teraz leciał do, mm, na bagno Bobo, bo tam, słuchajcie, Intruz nie wie, gdzie mieszka Bobo i Intruz nie zabronił mi tam mieszkać, więc tam jako tako można powiedzieć, że będę mógł czuć się bezpieczny, ale oczywiście zrobimy mi, słuchajcie, mega bunkier z obsa i z krat.
Tak, trzeba zrobić bunkier, trzeba ukryć chyba bardziej dokładnie mapę, bo słuchajcie,
Oj.
Gościu, jeszcze raz ktoś mnie podpali i ja po prostu, słuchajcie, wychodzę z tego serwera.
dostałem od intruza...
Ej, dajcie jedzenie, mordy.
Dostałem od intruza mapę miejsca, w którym będziemy rzekomo z nim walczyć.
Mordy.
On tak zadecydował
Dziwne.
Mordy, dajcie jedzenie.
i trzeba będzie, i trzeba będzie tą mapę jakoś chyba bardziej schować.
Ej, co jest, ziomki? Ja mam trzy i pół serca, nie, nie respi mi się głód, halo. Myślałem, że tutaj jesteśmy razem.
Patrz, marcheweczki są.
Lol. Słuchajcie, to są tacy właśnie koledzy. Najpierw podpalają, a potem nie dają jedzenia. No gościu, gościu. O, co tu się stało? Dobra, nie wiem. Gdzie jest to bagno, słuchajcie, bo wy się znacie lepiej.
Ja wiem.
Gdzieś, gdzieś tam tą stronę.
Ja też wiem.
Dobra, słuchajcie, lecimy, bo z nimi naprawdę podróż jest taka wolna. Patrzcie, ja jestem na, na, z przodu, słuchajcie, Macioch. Macioch jest z przodu, to znaczy, że naprawdę reszta kompanów musi być... No, kurczę bele. Dobra, lecimy po prostu i robimy to, y, robimy ten bunkier. Elviso i Abra się znają na budowę takich rzeczy, a ja będę, słuchajcie, dyrygował, bo ja, ja też wiem, słuchajcie, ja walczę...
Dobra, to tutaj prosto i będziemy zaraz.
Co się tam stało?
Nie wa- Co?
Co zrobił Elviso? Elviso, co ty robisz?
I moi drodzy, tu była pułapka.
Jaka pułapka?
Ale co? Co kto zrobił?
No nie wiem, wbijam tutaj, a nagle T N T wybuchło pode mną, tuż pode mną.
Co ty gadasz, gościu?
O kurde, beka.
Lol, kto to zrobił?
Ej, nie może, nie, jakiś troll to jest od Elvisa, słuchajcie, nie wierzę w to.
Może Bobo?
Ej, lol, może serio zostawił coś takiego, żeby go nie szukać? On lubi jednak T N T, nie wiem, no nie, nie wiem, ale takie, tak, może, dobra, nieważne, mordo, żyjesz, także jest git.
Tak. On pułapki robił.
Tutaj się zaczyna bagno, więc zaraz będziemy w tym domku Bobo, pokażemy wam oczywiście, bo u mnie, słuchajcie, na kanale jeszcze ta miejscowa nie była pokazywana, więc y, ją zwiedzimy. No i y, zajmiemy się, słuchajcie, budowaniem właśnie mm, takiego schronu, jeszcze, słuchajcie, nie wiemy, gdzie on ma być.
No, nie no, gdzieś tutaj chyba przy... No to tutaj musisz wybrać sobie już miejsce chyba.
Mi się wydaje, że fajnie jakby, słuchajcie, on był tak naprawdę w powietrzu, ale z drugiej strony w powietrzu będzie bardzo widoczny, więc może lepiej nie.
Leci intruz.
E, może lepiej...
No też, żeby nie był za blisko Bobo, bo Bobo może być tutaj, wiesz, szpiegiem.
Tak, ale gdzie jest ta jego chata? Bo chciałem pokazać, słuchajcie, Bobo chatkę.
No tutaj, po lewo.
Łe, ja nie widzę nic po lewej?
Dobrze idziesz. Dobrze idziesz, tutaj.
E, szukaj takiej, takiej mega dużej choinki.
Okej, dobra.
<laughs>
Eee, tak, słuchajcie, bo on sobie posadził choinki na bagnie, rozumiecie?
No.
Po prostu sobie choinki posadził. Eee, ja na razie, szczerze mówiąc, to tak nie za bardzo widzę cokolwiek.
Ty, naprawdę, gdzie ty, gdzie ty? Zgubiliśmy.
Łe!
Tu jest, tu jest, panowie, panowie, nie
Gdzie, mordo, no?
Nie, no dobrze szedłem.
wiedziecie.
No.
Tam lecimy.
No.
Dobra, lecimy za Elvisem, słuchajcie, on się tutaj zna.
Na ukos to powinno być.
On się, słuchajcie, zna na tym bagnie. On, słuchajcie, to było wcześniej jego bagno.
Jestem Shrekiem.
No, on jest, słuchajcie, Shrekiem minecraftowym.
Lol, ja wiem, gdzie idziemy.
Ej, ale Elviso, Elviso, ty źle idziesz.
Ja też wiem. Nieprawda.
Na pewno źle idziesz.
Ja nie wiem,
Ej,
To
słuchajcie.
beka!
świerki.
Pyk, no są świerki, no ale... Wow!
Znalazłem, znalazłem, znalazłem. Chodźcie tutaj do mnie, mam.
Pyk, pyk, pyk.
Mam, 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 mam.
Dobra, okej, w takim razie lecimy za Abrą, czyli słuchajcie, Elviso się mylił, no to, to, to jak myślałem dokładnie.
Ja cię, ale daleko.
E, o, dobra, no widzicie, słuchajcie, takie coś naturalnie nie występuje na bagnie, czyli wiadomo, słuchajcie, kto tutaj mieszka, no, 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 Bobo, no słuchajcie, przynajmniej dobrze.
On stworzył domek wiedźmy, mówiąc, że pomyślimy, że tu wiedźma mieszka, a nie on.
Ale wyszło mu dobrze, ej, naprawdę wygląda to po bardzo podobnie.
No faktycznie choinka i wiedźma, no no.
No nie, no słuchajcie, choinka akurat sami widzicie, że jest przyświrowana ostro, yy, no ale dobrze, że przynajmniej nie jest lodowa, o, tyle dobrze, także mordy, tak wygląda domek Bobo, tutaj się prezentuje
Na bagnach.
Ale jest jeden minus.
e, jego chatka, no mów Elviso, co tam?
Dlaczego wiedźma nie ma bombek na choince?
Łe, nie wiem.
Dobra, to jest bombka na choince, pokażę jego domek dalej.
Tutaj, słuchajcie, on ma kurczaki, ponadto ma, słuchajcie, farmę zboża, także jedzonko ma za, e, zaopatrzone. Ja, słuchajcie, też będę mógł z tego korzystać. Oczywiście nie chcemy mówić Bobo, że ja tutaj będę mieszkał, ale wiecie, jak sobie, słuchajcie, wezmę sianko od niego, to od razu mogę oczywiście, słuchajcie, zasadzić i on nie będzie wiedział, że coś mu było. E, do tego dalej jego chatka tutaj, słuchajcie, chyba jest kontynuowana.
Tak.
Tak, dokładnie tutaj ma, słuchajcie, jakieś swoje podstawowe skrzynki, no wiadomo, Bobo musi mieć lód, jakieś, słuchajcie, tutaj są piecyki, dalej jest, słuchajcie, coś, co jak mi Abra pokazał, to w ogóle byłem w totalnym szoku.
No.
Patrzcie, co tutaj jest, słuchajcie. Abra, do, Abra mu dał, słuchajcie, takie właśnie rudy, żelazo, diaksy, emeraldy, wiecie o co chodzi i on zamiast, słuchajcie, z tego korzystać, to on se to po prostu, słuchajcie, dał w ścianę.
Weźmy to.
Ma masakra tutaj, nie!
Nie, nie bierzesz tego.
Nie możemy niestety tego, słuchajcie, wziąć, no bo to jest oczywiście, bo, bo on by się strzaił, także słuchajcie, wychodzimy stąd i mordy, musimy robić, musimy robić ten bunkier, musimy zacząć myśleć nad tym bunkrem. Czy ty, Abra, masz jakiś pomysł, gdzie można by to postawić, żeby fajnie to sensownie wyglądało?
Ja mam pomysł fajny.
No, jaki masz pomysł?
Żeby ani Bobo nie wiedział, ani Intruz. Dawaj.
Panowie, w tym miejscu pod choinką.
Pod choinką myślisz, że to jest dobre?
Przecież, e, bo...
Nie, bo to będzie jego do... Ty musisz być dalej.
Tak, trochę to jest za blisko, to jest troszkę za blisko.
Patrz, tutaj, na tą wyspę pójdziemy.
To jest wyspa?
Dalej, patrz, tutaj.
Jeżeli to jest wyspa, to w porządku. To by było nawet fajne, wiesz?
Znaczy półwysep, patrz tutaj.
Ej, spoko, może rzeczywiście, to, to by było już dobre miejsce.
Tylko czy to nie jest za blisko, bo żeby on tego nie widział.
Nie no, wiesz, to mi się wydaje, że myślisz, że Bobo tak eksploruje świat?
Absolutnie.
Nie, patrz, ja myślę, że tutaj jakbyśmy zrobili na tej mini polance, to by było spoko.
No, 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 tu możemy zrobić.
Tak, tutaj możemy zrobić taką kulkę z obsa i z kraty, to by było w porządku chyba. Tak mi się wydaje.
Ej, no tutaj zróbmy w sumie.
A tam są świnki, elo, patrzcie, świnki nie mogą wyjść, bo świnki nie pływają, <laughs> hihi. Znaczy pływają, ale nie same z siebie jakby, wiecie o co chodzi. Dobra, to kto ma obsa? Mordy, no zabieramy się do roboty, gościu, co ty, co ty robisz?
Ja mam obsa.
Ja mam troszeczkę.
Dawaj. A ja nie mam, słuchajcie.
Nie, dałem ci większość.
Nie, dałeś mi tylko, dałeś mi tylko lód, wariacie.
Ale pieniądze chcę.
A, no to czekaj, masz to.
Łe, mamy obsa od taberki, gościu, dobrze jest.
Dobra, e, to co, robimy bunkra.
Dobrze jest, robimy bunkier, to, to, e, ale Elviso, gdzie ty się wbijasz?
Ale niech on będzie przykryty dirtem.
No w dół.
Ale to robimy bunkier, słuchajcie, po, pod y, ziemią?
Aha, okej, tak.
Nie, nad ziemią chyba i go... I...
No, właśnie jak robimy?
No nie wiem, bo Elvis...
Słuchajcie, ma- mam pomysł, żeby się nikt nie szczaił.
Dawaj.
Zbudujemy tutaj pokój z obsa i go przykryjemy dirtem.
No, dobra.
Ej, tak, i wtedy intruz z góry nie będzie widział nic.
Tak. Nic.
Ej, to jest świetny pomysł, dobra, to robimy, może słuchajcie, wy... no dobra, jak już postawiłeś to okej, bo chciałem wykopać ten pierwszy poziom, e, więc to robimy, robicie w tę stronę, dobra, to ja słuchajcie uzupełniam, robię podłogę, bo to nie może być za duże, słuchajcie, to musi być wszy-, każda ściana z obsa, no nie, więc musi nam starczyć, nie wiem ile wy go macie, ja ma, mam czterdzieści pięć tylko, nie?
Ile masz, Elviso?
Łe, gościu, co ty robisz? Co? Nie, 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 to trzeba, to trzeba odzyskać, stary, patrz,
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Pięć staków?
to trzeba odzyskać.
Dobra tam, starczy, no, nawet więcej.
No dobra, to muszę tam trochę dać.
Nie, stary, bo tutaj po poszły klocki, zmarnowane klocki, trzeba to wszystko odzyskać.
Dobra tam.
Ej, dobra, to wy słuchajcie, chłop, chłopaki róbcie, a ja odzyskam trzy klocki.
Pyk dla ciebie i dla Maciocha.
Więc e, zaczynamy, słuchajcie, robić bunkier. Go zaraz przykryjemy dirtem, ja mam, mam jakby co mam...
To drzewko trzeba się go pozbyć.
Stack dirta. O, i posadzimy drzewko, to też dobry pomysł.
Macioszek.
Hello, co tam? Hello, <laughs> hello. A ja ci nie przeszkadzam w budowie.
Hello.
Dostałeś prezent.
O, Elvis mi, słuchajcie, dał, yeah, dał mi dużo obsa, więc słuchajcie, przechodzimy do roboty, tylko muszę... E, muszę stąd, muszę stąd uciec.
Hello.
Dzień dobry, dzień dobry. E, także tak, robimy ścianę już, dobra. Na jaką wysokość?
Nie, stój, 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 stój.
Na jaką wysokość?
A trzy.
Dobra, czyli na wysokość trzy, czyli pyksą.
Nie, nie mogą być takie duże kraty. Musi być, patrz. Tylko jeden, jedną przerwę.
Dobra, słuchajcie, niech oni tam robią. E, czemu to się tak, słuchajcie, dziwnie baguje, spoko. E, tego drzewa trzeba się pozbyć, trzeba to rozwalić. Słuchajcie, ja tutaj będę prężnie pracował, bo ja chcę mieć normalnie schronienie. Ja nie jestem, słuchajcie, tutaj w stu procentach bezpieczny, bo jednak jesteśmy blisko milionowic, a wiecie co Intruz, słuchajcie, mówił.
Czekaj, czekaj.
No na pewno oglądaliście ten odcinek, a przynajmniej powinniście, więc on mi, słuchajcie, w ogóle tepnął mnie na y, kordy, które, słuchajcie, były kosmicznie daleko. No i liczył, że nigdy nie wrócę, ale ja, słuchajcie, zrobiłem mu, wiecie, elo. I se wróciłem. I słuchajcie, będziemy z nim walczyć. Abra coś opowiadał o, o, o mapie swoją drogą.
Tak, bo w ogóle e, Intruz dał mi mapę do skarbu w Minecrafcie.
Tak.
Zwykłego skarbu, takiego pirackiego.
Takiego zwykłego, wiecie, z, z statku, tak, dokładnie.
I w tym pirackim skarbie on rzekomo ukrył następną mapę. A ta mapa ma już nie prowadzić do jakiegoś skarbu, tylko do miejsca, w którym mamy rzekomo z nim stoczyć jakąś potyczkę.
Aha, tak.
I nie wiem o żadnych większych szczegółach.
No, podobno tak być. No i jeszcze tam nie byliśmy, dopiero musimy odnaleźć ten drugi skarb, tę drugą mapę jakby, nie?
Um, no, tak. On... I jak odnajdziemy tam tą drugą mapę, to on dopiero nam powie coś więcej.
Tak.
Ale ja tak jak u siebie na odcinku też nie chciałem się o tym rozgadywać, bo po prostu nie wiem co dalej.
Tak, jeszcze, jeszcze nie do końca wiem, o co chodzi. Słuchajcie, fajnie to wygląda, ale jesteśmy trochę zamknięci.
E, patrzcie, alarm bombowy tutaj będzie.
<laughs> Musimy, słuchajcie, ogarnąć jakieś drzwi.
E, tutaj, tutaj, patrz, tutaj będą, tutaj będą.
Przydałyby się żelazne drzwi. Słuchajcie, ja, ja zrobię, ja zrobię, bo ja mam żelazo, bo mi abra dałeś.
Tylko trzeba ironowe, ironowe, no.
Także na chillku totalnym.
Dobra, spoko.
Zrobię sobie, patrzcie, crafting sobie zrobimy, tylko ja nie mam miejsca w ekwipunku, wiecie?
Yy, totalnie, ale spoko, spoko, ogarnę to tak czy siak.
Szkoda.
Dobra, teraz patrzcie, robimy drzwi.
I zejście w dół, no nie? Jeszcze Elvis.
No, to się ogarnie.
Przydałoby się, no, dobra, okej.
Ja mam schodki jak coś.
Teraz tak, yy, pyk i pyk.
Czekaj, bo tu będzie lawa.
Teraz tak, słuchajcie, czy my, ja mam kobla? Mam kobla, to zrobimy sobie dwie dźwigienki oczywiście.
Po co?
Pyk.
Tak sobie.
Gitara siema, pyk, pyk.
O.
Zaraz zobaczymy, co tam chłopaki ogarniają. Dobra, to musi być tak, to musi być tak, okej. Otwieramy, wszystko działa. O, lawa! Morda, jak ja tu wpadnę, to co będzie? To będzie lipa. Okej, to ja, słuchajcie, yy, zacznę przykrywać yy, nasze, yy, nasz bunkier dirtem, ale tylko od góry czy od boku też myślicie?
To będzie przypał.
Od boku też.
E, no z każdej strony.
No dobra, to ja najpierw zacznę, zacznę od góry.
Pomogę ci.
Ej, coś mi się, słuchajcie, tutaj baguje.
Łap to, łap.
Ej, da, dobra, dawaj dirta, gościu. O, nie, dobra, okej, ogarnąłem sobie. Nie mam miejsca w ekwipunku. Dobra, wywalamy to szybko. O, teraz wywalamy to. Okej, słuchajcie, udało się. Gitara siema, wskakujemy sobie tutaj na górę. I lecimy, słuchajcie, tutaj zasadzimy trawę oczywiście i drzewa, dzięki czemu intruz nawet jak będzie, słuchajcie, leciał, nie zobaczy tego bunkra, przynajmniej taką mamy nadzieję i tutaj będę, słuchajcie, mógł czuć się bezpiecznie. To by było, słuchajcie, spoko. Do tego Bobo też, słuchajcie, nie powinno zobaczyć i nie chcemy, żeby Bobo się przestraszył, więc też wolimy, słuchajcie, mu tego nie mówić.
Nie no, tak, jakby fajnie by było, żeby Bobo o tym nie wiedział, bo jeszcze nie wtajemniczyliśmy Bobo w cały ten projekt.
Tak, Bobo nie wie, co prawda Bobo...
A on będzie miał też pewnie ważną rolę.
Bobo też, słuchajcie, pewnie yy, wie o intruzie, no bo intruz dał mu chociażby tam konika czy misia, ja to nie, nie w temacie.
Konika Krzysia, no.
E, konika.
Oni się chyba lubią, dlatego...
Tak.
Znaczy lubią, no...
Chyba tak.
Jakby... Intruz lubi Bobo, ale Bobo nie lubi Intruza. I to może być nasza wtka, no.
Tak, jest może, słuchajcie, do, jeżeli Bobo dostał konika od intruza, to możemy zakładać, że intruz, słuchajcie, nawet lubi Bobo. Nie, nie wiemy dlaczego, ale być może, słuchajcie, tak, tak jest. I chcielibyśmy to wykorzystać, jeżeli naprawdę tak jest. Do jakichś tajnych planów, no do, do, do tej walki z, z intruzem, o której wspominaliśmy.
No serio, to by było super.
Oczywiście nie, żeby Bobo walczył, tak, z nim, ale mogli, mógłby na przykład jakieś informacje.
Ale mógłby być wtyką, która będzie dużo mówić, no.
Tak. Tak, można by, słuchajcie, jakoś, jakoś to e, ugrać, więc będziemy do tego dążyli. No ale najpierw musimy w ogóle się dowiedzieć, o co chodzi z tą walką e, z, z intruzem.
Ty, a gdzie ty jesteś?
To jest...
A, ty dirtujesz?
Tak, ja dirtuję cały domek, tylko, tylko okna zostawiam otwarte, no nie?
Mogę dać ci dirta.
Dawaj dirta, gościu, bo ja mam piętnaście. Pykson, Cykson i Elixon.
A gdzie jesteś?
Ja jestem y, tutaj. <laughs> Czyli gdzie? No tutaj, mordo. Jestem przy wejściu, wiesz?
To chodź, dam ci dirta, patrz, masz dirta.
Hello, hello, siema Bera. A Alvis tam ładnie ogarnia?
No tak, my robimy w środku.
Okej, ej, kozacko, dobra, słuchajcie. Ej, kwiatki to bym sobie wziął. Gra... Nie wiem, skąd wy macie grass block, ale... Nie zadaję, słuchajcie, zbędnych pytań.
No Silk Toucha.
Yy, no, no, ale po, czemu...
Nie no, ja mam Silk Toucha akurat na kilofie, tylko...
No nie, no, spoko, ale ja...
A, bo ty nawet nie wiesz, e, ja mój kilof z fortuną straciłem.
A, ale jak, jaki, a ty pamiętasz, jak mi kiedyś ukradłeś kilof z Mendingiem i Fortuną trzy?
Beka. To był właśnie ten, to był właśnie, to był właśnie ten.
I go straciłeś? Nie, spoko, jakby jesteś mi winien kilof po prostu, taki sam i tyle. Słuchajcie, Mending, Fortuna trzy, ty mi go ukradłeś. Totalnie go ukradłeś.
Dobra, dobra, dobra.
Ej, kto tu dał dzwon? Teraz się nie zamknie tych drzwi, gościu. Zamknij drzwi najpierw.
No jak nie, a w środku?
A, bo jest w środku, nie wiedziałem, okej, dobra.
Ej, serio, słuchajcie, Mending Fortuna trzy na kilofie, wyobrażacie to sobie? Ja sobie wyobrażam, bo ja zrobiłem ten kilof i Abra mi go, słuchajcie, po prostu ukradł, no. Także ja poproszę o taki sam.
Łe, łe, łe.
Łe, łe, łe. Dobra, wbijam się do środka. Panie Elviso, o, jak to wygląda?
Eleczko.
Jak to wygląda?
No, fajnie tutaj to zrobiłeś, co nie?
Panie Elviso, główny projektancie, jak się sprawy mają?
Witam, witam. E, bardzo ładnie i bo...
Jak główny on?
Abra, idź sobie stąd w ogóle, elo.
<laughs> No bo Elviso tutaj widzę, że prężnie działa, a ty to dałeś mi dirta.
Aha.
Ty to udajesz.
Nie no dobra, słuchajcie, oni razem to zrobili, no nie ma, no dobrze, słuchajcie, bo Abra mógł się czu- poczuć urażony, nie taki był cel, choć b- będzie dobrze, Abra.
A, no to siema.
To jest nasz wspólny bunkier, patrzcie.
W sumie?
Teraz stawiam tutaj drzewa, patrzcie, na górze drzewa stawiam, rozumiecie to?
Chyba, a chyba nawet był taki cel.
Mordo, on nigdy tego nie zobaczy, nigdy w życiu. I jeszcze kwiatki postawię.
Ej, Macioch.
Drzewo na górze tego?
Yy, co mówisz, Abra?
A musisz je wysadzić jakoś.
Nie, one same, one same urosną.
Czekaj, czekaj, drzewko?
No.
Pyk.
Ale za dużo ich jest, nie urosną.
Nie, urosną, ale może, może nie wszystkie.
Urosną, urosną.
Ja myślę, tak, ja myślę też, że urosną.
Drzewo rosną.
Bo kiedyś robiłem sad, gościu.
Tutaj na krawędziach tak trzeba, o.
Także chodzi o to właśnie, że...
A macie mączkę?
E, ja nie mam akurat mączki, ale mamy kwiatuszki.
Nie.
<laughs> Mo- Mogę posadzić kwiatuszki, jak chcesz.
Ty, grass dirt tutaj by się przydał, wiesz? To musi, wiesz, trawa pójść.
E, mam jeden. Nie, gdzieś tam był stary. Chcesz grass dirt? On tutaj był. A, chyba zniknął, to trudno. To w takim w Milionowicach...
Nie, ja po prostu wezmę Silk Touchem.
W Milionowicach mamy dużo.
Patrz, żeby nie było, że jestem cheaterem, popatrz, wykopuję grass dirt teraz.
Spoko, a gdzie jest mój kilof, mordo?
Ja nie wiem.
Co nie wiesz? Masz mi oddać mój kilof.
No zniszczył się.
Dobra, słuchajcie, tutaj też posadzimy drzewka. Może one sobie wyrosną, słuchajcie, będzie tutaj naprawdę gęsto, ale to bardzo dobrze. Czym, słuchajcie, tutaj gęściej będzie, tym lepiej dla mnie, bo po prostu będzie, słuchajcie, tajna e, ta miejscówka, tajny ten bunkier, bo oczywiście, słuchajcie, ja na razie będę tu mieszkał, ale to jest bunkier dla całej naszej, słuchajcie, ekipy, która będzie walczyła z... Mm, e, z e, intruzem.
Simpson.
E, mordo, potrzebujesz obsa, bo mam cały stack, nawet półtora.
O, to poproszę.
To trzymaj, stary wariacie.
Ej,
Pykson, cykson.
Tak tak.
mega ten bunkier wyszedł.
Dziękuję.
Ej, on wygląda epicko.
Genialnie.
Co prawda drewniane schody w bunkrze, ale no dobra, jest ogarnięte obsem, także jest okej.
Ale to są dębowe.
Ale pod nimi jest obsydian.
Tak, tak, to jest, słuchajcie, w porządku, to, to jest okej.
Obsydian jest pod nimi.
A z zewnątrz, na razie, słuchajcie, no wiadomo, tutaj jest dirt, ale na górze to wszystko, słuchajcie, urośnie. Patrzcie, jak to, słuchajcie, wy-, będzie wyglądało z jakiejś odległości. Patrzcie, jak to wygląda. Okej, wygląda to, słuchajcie, jak kupa, no bo <laughs> wygląda jak dirt, ale... W...
Ale tutaj zaraz będą drzewka.
Tak, mniej się rzuca w oczy przede wszystkim, niż jakby to był obsydian. Także to, słuchajcie, jest ważne. Do tego patrzcie, jak tutaj dojdą drzewka. Czy ja mam jakieś sadzonki? Mordo, masz sadzonki drzewek? Abra!
Ja nie. Ja nie.
A, nie masz. No dobra, to w takim razie ogarniemy sobie to, potem wyrośniemy. No słuchajcie, no drzewka to nie jest problem. I wtedy to wszystko będzie zasłonięte, bo domek widać, słuchajcie, cały czas on e, mieszka sobie w tym miejscu, więc też będę mógł mieć na niego oko. No i generalnie spoko, zobaczymy, co jeszcze tam u Elvisa na dole, słuchajcie, słychać. Hello, pani Elvis, co? Co, słuchajcie, tutaj będzie na dole?
A, dzień doberek.
Jakaś zbrojownia pewnie, nie?
Tak, zbrojownia, no.
Zbrojownia, to pomożemy, słuchajcie, jeszcze kopać. Oczywiście nie będziemy kończyć tego bunkra na tym odcinku, bo to, słuchajcie, jeszcze by potrwało pewnie, no, dużo czasu.
Jo, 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 ściana tutaj.
Co?
Już tutaj ściana.
Co? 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 A, już tutaj ściana, dobra. Ja nie mam akurat topsa, więc słuchajcie, wam nie po... Ło!
Co ty?
Dawajcie to tutaj sobie wybuchniemy.
Dobra, może być, to ty zabrałeś.
Dawajcie.
E, Okej, okej, tylko że kra kraty wybuchną, wiesz?
Kraty wybuchną.
Mam ich dużo.
Ja mam też cztery. Słuchajcie, test naszego schronu. Czy działa? Pokaż, mordo. Nie no, gościu, jest niezniszczalny totalnie,
Niezniszczalny.
Ej, nawet kraty nie wybuchły.
picobello. Także słuchajcie, jestem niesamowicie zadowolony z tego, jak to się wszystko potoczyło.
No.
Troszkę, słuchajcie, jednak się bałem na początku, bo Intruz, no słuchajcie, naprawdę e, nie żartował o tym wszystkim, ale się udało, słuchajcie, mi się udało z, y, dotrzeć do Milionowic, chłopaki mnie znaleźli. Mamy, słuchajcie, naprawdę potężny schron, o którym Intruz nie ma pojęcia, bo nie ma go na serwerze i o, tak, słuchajcie, zostanie. Do tego mam masakrycznie dużo potek, które zaraz oczywiście schowam do skrzynki. Ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Pamiętajcie, żeby zostawić subskrypcję na kanale, bo codziennie macie live'y, codziennie odcinki, a teraz będzie, słuchajcie, przygotowania do walki z Intruzem, więc warto, myślę, śledzić kanał. Yy, no i, no i tyle, gościu, no i tyle, gościu. Yy, był, był
Hello.
<laughs> Łe.
Abera, Abera mnie znalazł, był Elvisa, <laughs> Elvisa mnie znalazł, także do następnego, yo!